Witam, ja jestem owca. Ja jestem... <laughs> Ja nie jestem owca. To... Nie, początek. Dobra, witam, ja jestem JJayJoker. I tak nie będzie aż... Krowy, Boże, co wam jest? Wyluzujcie trochę. Przymknij się tam! Matko bosko. Oj, lecą kilofy, niedobrze, niedobrze. Kończy nam się węgiel, kończy nam się też żelazo. Ja zaraz wyjdę i je zabiję. Krowy. Znaczy się. Jeszcze kurczak teraz. Co za... Ech. Powodzenia wam życzę. Krowo, irytujesz mnie. Rzekłbym, że mnie wkurwiasz, ale nie mogę. <laughs> In your face, pająki. In your face. Bleh. Okej, górny korytarz do dupy. Nic się tutaj nie ma. O, węgiel. Okej, czyli nie jest do dupy, już go lubię. Okej. Nigdy nie kop bezpośrednio nad sobą. Mówię to w trakcie kopania bezpośrednio nad sobą. Ruszcie swoimi główkami. Uruchomcie szare komórki. Ja! Człowiek myślał, że coś tu jeszcze będzie, tu dupa. Dobra. Co ty tam, szkieleciku, robisz? Ożeż ty w mordę kopany na moim terenie. W moim ogródku siedzisz, dziadu, ty. Nie wiem, czy przeżyję, jak spadnę z tej wysokości, powiem wam szczerze. Ale on tu nie może zostać, przecież on jest tu normalnie nieproszonym gościem. Łożysz ty! O kurde. Wow, wow, wow. <laughs> Idę do ciebie, gnoju. Idę do ciebie. Coś tak głupio patrzysz, co? Ale jesteś brzydki. No, do ciebie mówię. <laughs> Już idę do ciebie, czekaj tam na mnie. Ty gnido, ty. Gościu, teren prywatny, wypad. Spadaj stąd. Chodź ty. Au. Chodź ta, ała. Au, fuck. Au, au, fuck. Wycofać się, wycofujemy się, wycofać się. Ech. Pająka też słyszałem.
Oby nie zrobili jakiegoś tam napadu na mnie wszyscy razem. Chodzia! Chodzia! Ty dziadu, ty kopany w mordę jeden. Dobra. Na razie mi starczy. Witam, ja jestem JJayJoker, to jest kolejny odcinek naszej serii Let's Play Minecraft. Krowo, żyjesz? Halo? Tam właśnie miałem w ogóle... Krowo, nie spadnij, proszę cię. Nie rób tego. Nie popełniaj samobójstwa. Masz jeszcze tyle, że masz tyle dzieci na ciebie czekają. Nie rób tego. Nie skacz. Nie warto. Spójrz na mnie. Krowo, nie rób tego. Nie, krowo, czemu to zrobiłaś? Tragedia. <laughs> Jak jakiś, nie wiem, kombajn.
Wiem, że to smutne.
Co robisz?
No co?
Najpierw przełknij, potem mów.
Ła. Co?
Właź do środka, Darki.
Do środka?
Wskakuj.
Do środka jest biało.
Głębiej idź.
Głębiej!
Jeszcze głębiej. O jeden klocek głębiej. Trochę to ciasno, panowie. Ale imprezy mają, patrzcie. Jump up, jump up. Nie, nie, nie. To było jump, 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 jump. Criss cross will make you jump, jump. I owca. No spoko. Było, nie wiem czemu, po prostu popatrzyłem się trochę. Mi się wydaje, że może coś z kompem było, po prostu musiał się, nie wiem, zamulić. Jedyny jest problem taki, że nie mam innej broni. <laughs> Shit, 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 shit. Ciekawy pomysł. Muszę wam powiedzieć, że jakoś tak samo na to wpadłem, ale jak na razie, jako że tu nic tu nie ma, to tak. <laughs> Krowy, shut up. Nigdy nie próbujcie otworzyć skrzynki, mając wyekwipowane wiaderko z wodą. <laughs> Bo potem takie się dzieją tragedie. Kurde. Musiałem to jeszcze raz sprawdzić, dobra, sorry, ale jestem trochę zakręcony jak ruski słoik. <laughs> I nie chcę ryzykować, że stracę nagranie. Zamknij się tam cicho, bądź kurde. Na razie. Tak, kurczak, który utknął. <clears throat> Wydawało mi się trochę zabawne, no. <laughs> Nie śmiejcie się ze mnie. Dobra, następna scena. Owca w moim basenie. W mojej studni. Tu już była głębsza studnia chyba? Tak, już była głębsza. <laughs> Jeszcze się głupio patrzy, patrzcie no. I pająk uprawiający seks z moim trawnikiem.
Jak to im zapobiec, powiedzcie mi, no. Cały czas się rzucają. Dobra, następna scena. Tym razem krowa w moim basenie. Fu! W fontannie. W studni. Wybaczcie mi to moje zaplątanie. <laughs> I kurczak też. Jak widać, zwierzęta lubią moją studnię. Kurde, brakuje... Cały czas tego słowa zapominam, nie wiem czemu. Jakoś upośledzony jestem. A. Ale jesteś brzydki. <laughs> Czy krowa do imprezy dołączyła? Pewnie, bo co? Bo krowa się nie... <laughs> Krowa atakuje creepera. <laughs> To jest hardkorowa krowa. Mówię wam. <laughs> No, jeszcze raz go wypchnij. Nie? Już nie? Popatrzysz się tylko na mnie jak idiotka. A, ty krowo jedna. Ale i tak jesteś zawodniczka hardkorowa. Musisz to przyznać. Wiem, że to może nie jest zbyt humanitarne, ale naprawdę lubię, jak one płoną, te zombiaki i szkielety za karę, że mnie tak męczyły w nocy.